Zacząłem pracę w Kronice, bo ja byłem tak zwanym elementem i nie mogłem się nigdzie na studia dostać i tak mi zresztą powiedziano. Ja pochodzę z rodziny takich pepesowców dawnych. Mój ojciec był, należał do tak zwanej grupy przeciwzjednoczeniowej. No więc, którzy za żadne skarby nie chcieli się tam. No więc za, za, wzięli się za, za dzieci. Dosięgnęło to y, mnie. Ja mogłem pracować jako fizyczny w Kronice, tak? I tak tam pomocnik operatora, asystent operatora. Ja troszeczkę <clears throat> i już potem mogłem zgawać, zdawać do szkoły, bo ja już miałem status nie syna pracownika inteligenckiego, tylko ja już miałem status pracującego. Już ta inteligencja, przynależność do tej nieokreślonej klasy inteligencji już mnie nie dotyczyła. Ja już miałem, jak, że tak powiem, własne konto.
Refleksja mi przychodzi na myśl, że no, na pewno jest coś takiego, że ja przeżyłem jakby wszystko, co dotyczy kina, nawet powie, powiedzmy sobie kina niemego, e, takiego kina bez, bez dźwięku, prawda, kina e, z, nawet z dźwiękiem, ale dość prymitywnym. Wszystko to, jak byłem w szkole powszechnej, jeszcze przed wojną, to to wszystko mogłem oglądać na takich, powiedzmy, ekranach szmatach, prawda? Takich szmatach brudnych.
Ja jeszcze kończyłam wyższą szkołę muzyczną. Tak. Również była sekcja filmowa. Także i myśmy oglądali wtedy jeszcze w Spatifie rozmaite filmy, które nie były dostępne na, na normalnie. Także i, i potem no, trafiłam do, do filmu.
Pracę w filmie polubiłem. Praca w filmie stworzyła bardzo moje życie bardzo piękne. Dzięki, dzięki pracy w filmie poznałem moją ukochaną żonę, która była wspaniałą montażystką.
Tadeusz Wilkosz, serdecznie gratulujemy.
Ostatni rok pracowałem nad kolekcją dla Muzeum Zabawek w Kielcach. Sporo, pewną kolekcję ma Muzeum Zabawek w Kudowie Zdroju. No i ja u siebie mam taką ruchomą wystawę, gdzie jest sto kilkadziesiąt, sto siedemdziesiąt lalek mniej więcej.
Proszę Państwa, proszę kolegów, cieszę się, że zostałem laureatem tej nagrody. Cała moja twórczość, dziewięćdziesiąt dziewięć Procent była i jest poświęcona dzieciom. Dzieci to bardzo ważny element, jakby ważny odbiorca sztuki filmowej. I kto nie nauczy się oglądać filmów dla dzieci, dziecięcych, jako, filmów jako dziecko, ten później też nie pójdzie do kina.
Najwięcej moich lalek ma Muzeum Kinematografii. Potem sporo lalek miało, ale, ale fatalnie się obeszli. To Muzeum Animacji pana, pana Żmudzkiego Semafor w Łodzi. Ale dosyć sporą kolekcję będzie mieć i ma Muzeum Dobranocek w Rzeszowie.
Jeśli człowiek w sztuce, generalnie w sztuce, tym bardziej w filmie chce osiągnąć rezultaty, to musi bardzo, bardzo pracować. Ja czasem o sobie myślę, czy ja przypadkiem przez całe życie nie byłem wołem roboczym. Ja oczywiście robiłem to, co chciałem robić, dawało mi to wielką satysfakcję. To było wykonywanie czegoś wymarzonego, ale to się tak jakby troszkę przeciwko mnie odwracało. W tym sensie, że ja musiałem płacić daninę z mojego życia. Jednak Chłopi to jest rok mieszkania w Łodzi albo pod Łodzią. Potem rodzina Połanieckich robiona w atelier, rok w Grand Hotelu, a rodzina w Warszawie i mali synowie. Potem kariera Nikodema Dyzmy, siedem miesięcy, prawie całość w, w Łodzi.
Nasz wspaniały operator, reżyser, scenarzysta, profesor i kucharz. Tak?
Ja jestem, trzeba powiedzieć, zdecydowanym przeciwnikiem postmodernizmu. To znaczy kierunku, w którym nie ma właściwie kryteriów, wszystko może być. Ja jestem rzecznikiem sztuki, która się rozgrywa w ramach pewnych przyjętych dla tej dziedziny kryteriów i jak chce coś w tej dziedzinie tworzyć, to musi się posłować, posługiwać i tymi narzędziami, i jeśli ma być dobre, to musi spełniać te kryteria, prawda?
Dla mnie obraz nieostry, chwiejący się, jakiś taki, powiedziałbym, byle jaki, jest obrazem byle jakim, a nie przekazem, że ja tak chciałem. To jest stan mojej duszy czy coś. Wie pan, to ja w tym nie nie biorę udziału.
Naprawdę bardzo wam dziękuję, bo, bo to w końcu od was jest ta nagroda.
Największą przygodą, wydaje mi się, dla mnie dźwiękową to było Wesele. Wesele, prawda, według Wyspiańskiego Wajdy. To już zresztą <laughs> powtarzałam, że chodziło o to, żeby był to dźwięk tej roztańczonej chaty, żeby to po prostu był taki no, łomot, oczywiście z czytelnością dialogów. To już pamiętam, że pan Andrzej Wajda, <laughs> ponieważ mnie zależało, żeby to bardzo było takie e, zharmonizowane, ale żeby, no więc pan Andrzej pilnował, żeby jednak ten tekst był czytelny. Ale co się okazało, potem właśnie już też mówiłam o tym, że kiedy zrobiłam rundę po kinach w Warszawie, no to okazało się, że niestety panie bileterki ściszały, ponieważ już były tak zmęczone tym łomotem, <laughs> że cały efekt po prostu poszedł, poszedł no, często na, na marne.
Pani Wiesława Dembińska. Bardzo dziękuję za wszystko.
Fabuła, która na początku mnie nie bardzo nęciła, ze względu właśnie na gdyby małą możliwość eksperymentowania z dźwiękiem, ale że wydawało mi się, że tylko dialogi i to już jest wszystko, prawda, efekty, dialogi. Natomiast pierwszy film, który przez przypadek <laughs> robiłam z panem Jerzym Skolimowskim, Bariera, no, dał mi takie doświadczenie, że właśnie zależy, że można też bardzo dużo ciekawych dźwiękowych rozwiązań w fa- filmie fabularnym, że to nie jest tylko nagrywanie dialogu. No i tak się zaczęło, zaczęły się filmy fabularne. Potem robiłam z panem Andrzejem Wajdą Wszystko na sprzedaż. I, i inne filmy, jak tam Polowanie na muchy, czy Krajobraz po bitwie. Z panem Krzysztofem Zanussim wiele filmów, Życie rodzinne, Za ścianą, który dla mnie jest najpiękniejszym w ogóle filmem, najwspanialszym. No, dziękuję bardzo serdecznie.
Pani Wiesława Dembińska otrzymuje
Ja nie mam żadnego takiego filmu, który bym w jakiś sposób mógł, mógł wyeksplikować, że to, to, to ostało. Dla mnie to, że robiłem Westerplatte, to, że robiłem Wolne Miasto i to, że robiłem Popioły, zostaje jakoś bardzo, bardzo głęboko we mnie tkwi. Bardzo mile wspominam film Jonsson und Hermes Masino. To też jest przeżycie.
Włodzimierz Śliwiński, serdecznie gratuluję.
Gospodarność przede wszystkim. Mnie się wydaje, że to musi być jakaś cecha wrodzona. Od szczenięcych lat tak mnie oceniano i to przekazałem w swojej pracy w filmie. Oczywiście trzeba <laughs> wiedzieć, na co zwracać uwagę, poznać zawód i pokochać go, i ludzi. Stopień wzruszenia nie pozwala mi na wygłoszenie, na wygłoszenie dłuższej mowy. Dziękuję bardzo.
Żona prosiła, żebym powiedział, że była bardzo szczęśliwa, pracując w filmie, tworząc filmy. Wysoko se ceniła, że jest filmowcem, że należy do tej rodziny filmowej. Pozdrawia kolegów po fachu, scenografów, dekoratorów, rekwizytorów i, i wielkie podziękowanie za ten dowód pamięci. Dziękuję.
Dziękujemy. Pan Andrzej Barański, wybitny reżyser, w imieniu Albiny Barańskiej.
No ja oczywiście uważam, że najbardziej takim filmem no, harmonijnym oraz nowocześnie zrobionym oraz no, na temat, który był gorący, który to był film Pokuszenie. Że, że takie filmy mnie bardziej interesowały niżeli inne filmy, bo to mówię o filmie mojej żony w gruncie rzeczy, ale jeżeli myślę o innych filmach, to mnie, mnie się wydaje, że to był film, który najbardziej trafiał w rytm oczekiwań i jeżeli chodzi o mnie, to był takim jakby no, spełnieniem pewnych moich jakby marzeń.
No i pan Wiesław Zdort. Wiesiu, ty chyba od szkoły jesteś przyzwyczajony, że jesteś na końcu, zawsze na Z.
Wracając do Kutza, to mnie się wydaje, że dwa filmy tam trzeba wyróżnić na początku. To jest Milczenie. To jest film, w którym mogłem się bardzo skoncentrować na zdjęciach i w którym dużo zrobiłem to, co chciałem. To znaczy, to jest dobrze skadrowane, to ma dobre oświetlenie, to ma przyzwoity kontrast, chociaż jeszcze jest taka konkurencja w mojej, jakby w mojej, jakby tym biografii, to jest Sól Ziemi Czarnej. Prawda? Film, który robiłem z Kuca, z Kucem, który no, był wprawdzie filmem historycznym, ale był też również filmem w pewnym sensie przygodowym. I jednoczył w sobie pewne cechy filmu przygodowego, historycznego oraz autorskiego filmu, dlatego że no, reżyser był w końcu, no, stał za niego, za tym je, jego życiorys. To były z jego jakby własnych doświadczeń i wszystko, wszędzie czerpał tam ze swojej przeszłości wszystkie wątki. Także to było też interesujące. No na pewno te, te, te dwa filmy bym wyróżnił bezwarunkowo.
No oczywiście to jest bardzo wzruszające, że Państwo pamiętali o mnie, bo przecież to jest jakby nagroda zbiorowości całej, ale jestem również wzruszony z tego powodu, że za chwilę tu znajdzie się Andrzej Wajda, który, którego uważam za mojego promotora, ponieważ właściwie całe moje początki, patrzenie na robotę filmową rozpoczęło się w Popiele i Diamencie.
Ja serdecznie dziękuję. Ta nagroda jest dla mnie wielkim wyróżnieniem, dlatego że widziałem i sam próbowałem działać też i wiedziałem, jakie, jaką rolę odgrywało stowarzyszenie w najtrudniejszych chwilach naszej kinematografii, kiedy upadaliśmy i podnosiliśmy się znowu do nowych filmów, do nowych wspaniałych talentów i stowarzyszenie odgrywało ważną rolę. Cieszę się ogromnie, że dzisiaj widzę tak wielu i dawnych naszych moich przyjaciół, i tych, z którymi robiłem filmy, i tych, którzy zaczynają robić filmy dzisiaj. Trzymajcie się stowarzyszenia. Stowarzyszenie jest... Bez stowarzyszenia kinematografia polska nie będzie tym, czym była. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Andrzeju.
Korzystając z tej okazji przedświątecznie, chciałabym po dziesięciu latach pracy wspólnej z całego serca Państwu podziękować za ten czas, w którym udało nam się tak wiele zrobić, w którym udało nam się zmienić system, w którym udało nam się sprawić, że do zawodu weszła właściwie już dwa pokolenia twórców, że Polacy wrócili na polskie filmy. W tym roku chciałam Państwu powiedzieć, że dzisiaj już o tej porze roku e, polskie filmy obejrzało ponad dziesięć i pół miliona widzów. To fantastyczny wynik i wszystkim twórcom i wszystkim ludziom, którzy pracują nad promocją polskiego filmu, serdecznie gratuluję. Mam do Państwa wielką prośbę, żeby po tych wielkich sukcesach w Rydze, który osiągnął film Ida i zresztą sukcesach na świecie, żebyśmy trzymali wszyscy kciuki w konkurencji oscarowej. Także kończąc, życzę Państwu zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, a dla polskich twórców filmowych, dla polskiej wspaniałej kinematografii kolejnych wspaniałych dziesięciu lat. Wesołych świąt.
Dziękujemy bardzo. Wesołych świąt wszystkim wam życzymy, kochani.